Nie ziewamy. Zaczynamy. Niedziela. Ciężki dzień, żeby cokolwiek zorganizować. No wiadomo, był piątek, była sobota. Zresztą piękna sobota w moim wykonaniu, moich przyjaciół. Muszę powiedzieć, że jedna z lepszych. Po takim wyczekaniu, pracy zewnętrzne, tam no pomagaliśmy sobie nawzajem. Koledzy sprzątali liście, ja robiłem grilla, także no. Ogólnie jest czas niedzieli. Siódmy dzień tygodnia, biblijny czas, kiedy Pan Bóg odpoczął. 6 dni zapierdzielu, siódmy odpoczywa. No to co? Niedziela jest takim dniem, no trochę leniwym, także idziemy na skróty. No trzeba czasami wykorzystać dobroć serca czyjąś. Ja dzisiaj miałem przyjemność zagadać naszego Pawła. Pawcio. Paweł Magryta, szef Lolo, szef kuchni Lolo. No, powiedział mi tak: Łuki, ja ci coś tam zrobię. Tylko mamy już tam pierdziel, wiesz tam, ja mówię, Pawcio, zrób kurczaczka, weź tak lekko tam coś sypnij. Nie ma lekko, mówi. Tu nie ma fuszery. I pomacał, pomacerował, ta paniera, to tak pachnie. Ja zamknę okna, bo sąsiedzi zaraz przyjdą. Tak to wygląda. Piekarnik oczywiście rozgrzany. I co? I robimy brytwankę. Brytwankę robimy. A dlaczego brytwankę? Znaczy to nie jest brytwanka, to jest po prostu żaroodporne naczynie, które wykorzystujemy do tego, żeby w piekarni... Oj, widzę zielony pieprz jest, oj. Aż się chce winko otworzyć. Ale to za moment. Ale sztosik sam. No dobra. Słuchajcie. Poznaję pewne elementy. Jest element zielonego pieprzu, element czosnku. Poproszę Pawła, żeby w komentarzach napisał, co to jest w ogóle, co tu się dzieje. Wrzucamy to. Dajemy na 200. Zobaczcie ten kawał, jak stoi taka fajnie na miniówce ubrana dziewczyna na skrzyżowaniu. No i podjeżdża, oczywiście BMW, szyberdach. Otwiera szybę. Mężczyzna idzie w tak zwane konkury i pyta: podwieźć się? Nie, nie. Po 250. Dobra, taki niedzielny kawał. Jedziemy dalej. Konkurs. Ostatnio był odzew, że konkursy są w cenie. Ja tu coś tutaj tylko podłubię. Dobra, i teraz słuchajcie. Jest konkurs ornitologiczny dzisiaj. Ornitologia to jest gałąź nauki, której zgłębianie daje dużą przyjemność. Mam sam karmnik i znam już parę ptaków. Nawet one mnie znają. Polubiliśmy się. I teraz słuchajcie. Co to jest za ptak?
O, oczko wypadło temu ptaku. <laughs> Dobra, jedziemy, słuchajcie. To się tam piecze. Do tego dzisiaj będą co? Frytki z czego? Co to jest? Był taki zawodnik, chyba Widzewa Łódź, Batata, czy jak on się nazywał. W każdym razie, wróćmy do gotowania. Tu trzeba mieć ciężką artylerię do tego. Uważajcie, bo ja kiedyś sobie ucięłem praktycznie, no w tym miejscu, kurwa, no pamiętam jak dzisiaj, no krew sika. To jest twarde, tu trzeba być naprawdę skupionym, tak? Jedziemy. Najpierw na pół. I później na ćwiartkę. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Zdecydowane ruchy. Ciach, ciach. Nie róbcie tego tak. Tu trzymasz, tu kroisz. Odejdź od tego i jedziesz. Samurai style, samurai style. I teraz już możesz to przytrzymać, bo co robimy? <laughs> Robimy frytki z batatów. To jest sztosik. Pawcio zadbał o to, żeby było tak zwane mięcho, czyli baza, fundament niedzielnego obiadu. A tutaj mamy coś takiego ekstra, co jestem w stanie jeszcze dzisiaj z przyjemnością zrobić. Jesteś chudy? Chudy w ogóle spał. Cały dzień dopiero wstał. Pamiętajmy, nagradzamy swojego psa za wstanie, za to, że jest. Bierzemy ten wczorajszy boczek, który jeszcze został. Nie wszystko oczywiście, bo jutro to idzie na poranne śniadanie. Jajowa na boczku. No poniedziałek trzeba zacząć z grubej rury. Dajemy dwa. Ale jesteś zaspany chudy. Dobra, skup się, czekaj, jesteś? Hop. 2 na 2 będzie 2 na 2, uwaga. Tum, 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 tum. Jest! 2 na 2, dobry dzień. Wracamy to do lodówki. Na pewno trzeba wyjąć masło. To się w każdym momencie kiedyś przyda. Masło to jest element diety każdego trenera personalnego. Każdy trener się to powie. Masło, ser, pszenne bułki. Bez tego nie zrobisz sylwetki. No dobra, tu są te fryty i teraz słuchajcie mnie uważnie, tak? Im one będą cieńsze, tym one szybciej dojdą. Ja jestem tego zdania, żeby je wrzucić po prostu razem z tą paniereczką, którą Pawcio zrobił, do tego kurczaka. No patrzcie, co to jest. To jest złoto Afryki, batata.
Ale idzie nuta. Uuu. I'm educated fool with money on my mind. What can I say? Zamykamy, to się grzeje, dajemy na 200. I teraz konkurs miał być, a już był. To już był ornitologiczny konkurs, był. Skupcie się. Jeszcze raz. Co to jest za ptak? Proszę odpowiedzi w komentarzach. Tak wygląda z boku. Taką ma zaczeskę. Dobrze, dobrze. Stawiamy ptasiora. No i teraz co? Aha, winko. Jest niedziela. Ten obiad jest zaproszeniem do drzemki. Czyli nie pijemy za dużo, bo jak za dużo, to zaczynają być kosmate myśli. Już pędzisz do Ubera, już się zaczyna. Nie, nie, nie róbmy tego. Jest niedziela, dzień święty. Winko gdzieś miałem. I teraz słuchajcie, otwieranie wina to jest kolejny... O Jezu, to jest temat rzeka, nie? Jak można się z tym tak pierdzielić? Ja nie wiem, jak ja widzę, czasami jesteś kelnerem, czy jesteś człowiekiem, który obsługuje salę, tak? To się naucz otwierać wino, to jest podstawa. Ja się nauczyłem po prostu, życie mnie nauczyło. Ale jak nie pijesz alkoholu, a podajesz, to nie denerwuj wszystkich dookoła, że ty nie umiesz tego wina, kurwa, otworzyć. Potrenuj sobie. Kup se 7 kadarek za 6,99. To jest naprawdę, to jest poza wszelką krytyką. Otwieranie wina to powinno być tak jak, już nie powiem co, bo jest niedziela i słyszałem, że wasze dzieci czasami mnie <laughs> oglądają, są zajebiście miłe. Słuchajcie, to jest wino, tak? Valbuena, Rioja, jedno z moich ulubionych, jeżeli chodzi o te dwa wskaźniki. Cena, ulubione, one się tutaj spotykają. Bardzo dobre winko. Z Włodziem bym musiał porozmawiać, bo jak ruszy gospodarka, to wtedy wezmę może coś więcej, <laughs> coś co bardziej ucieszy moje podniebienie, no ale dobra. Zaczynamy tak, to jest wino, tak? I teraz te korkociągi. Musisz mieć korkociąg męski, znaczy no korkociąg, a nie jakiś, co to jest, kurwa? Bocian. Zaczynamy. Nie obkrajamy tego, tylko tak. Robimy, ściągamy to i już mamy to z głowy. Nie jebiesz się z tym nożykiem. Otwierasz korkociąg i teraz istotna sprawa. Celujesz tym w środek. Nie musisz nawet naśliniać, jak wujek roku. I to wkręcasz raz, dwa. W tym momencie już oceniasz, jaki to jest kąt padania zapadki. To jest idealny kąt padania. Ja potrafię ocenić to bezbłędnie. I wyjmujemy korek. Dobieramy kieliszek. Ale czyściutki. To też jest ważne. I nalewamy sobie winko. A z tyłu już czuć delikatny powiew batata.
I niech ono się napowietrzy. Nie walimy tego od razu. Niech to sobie postoi chwilę. Dasz radę, kurwa, to chwilę wytrzymiesz. Piszecie listy. Piszecie listy z pytaniami, tylko na Boga, kurwa, nie piszcie tych listów poleconych. Przecież teraz na poczcie to się stoi 2,5 godziny, kochani, no. Chociaż się trochę opalasz, stoisz w kolejce, no tak jak ja, no idę sobie, o, mam polecony. Jest co robić. Staję sobie, poczta jest gdzieś, biorę azymut, mówię, tam gdzieś była ta poczta, tam jak schodzę z Mickiewicza, pytam się pani do poczty, pani mówi, nie, nie, ja spokojnie, proszę pana, ja do przychodni, do poczty jest tutaj obok, druga linia. No i stoisz, jak stoisz w kolejce, szukasz słońca, jest. Jak masz koszulę, podwijasz, łapiesz to słońce, witaminę D. Przecież to jest życie. Dlaczego roślinki rosną, jak jest słońce? No my też potrzebujemy tego słońca. Nie stoisz w tych okularach, z tym telefonem. Pierś do słońca wypinasz i jedziesz. Chłoniesz życie. Dobra. Wystarczy już tego napowietrzania. No nie zawiodło kolejny raz. Dzięki Ci, Biedronko. To jest jeden z większych sztosów, które masz. No i piszecie te listy, wracając do tematu. Czy ja mam jakiś scenariusz? Czy ja to piszę, rozpisuję sobie? Czy nocą siedzę i piszę to i rano to poprawiam? Oczywiście, że tak. Nic nie ma w telewizji bez scenariusza, bez scenarzysty, bez kamerzysty, bez cateringu. To są koszta, to są wydatki. Wiecie, ile kosztował mnie ten odcinek? Nieważne. Tu są moje notatki z ostatniego razu. Jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie weźcie coś do pisania no i będziecie wiedzieli, jak to wiesz, z czym to jeść, tak? Jak się tworzy program kulinarny. Proszę bardzo. To jest to. O, to jest dobre, tak. To wszystko. Dzięki. To jest wszystko. To jest naprawdę ciężka praca. Dzień dobry, panie sąsiedzie. Uuu. To co, żegnamy się na chwilę? Zaraz wyciągamy bataty z kurczaczkiem a la Lotaj Jolo, a la Pablo, Pablito. Pozdrówki. I dla Kasieńki też. Jestem. Teraz szybka akcja. O, patelnia się pali, ale to nic nie szkodzi. Po to jest patelnia, żeby się miała palić. Bierzemy oczko od ptaka. Sypiemy. Bo co? Bo musi być element warzyw. Sobie przypomniałem teraz. A, no i po co to masło było? Też to przypomniałem. Dajemy masełko.
Smarujemy te wszystkie deski z dyni i zmniejszamy do czwórki, tak się paliło. Dobra, element warzyw, sałatka, to co w dużych ilościach jedzą kobiety. No dużego wyboru nie mamy, ale zrobimy z batatem w takim razie podsmażonym. Żeby wykorzystać tą patelnię, która jest rozgrzana do czerwoności, kroimy batatka. To jest batat? Dobrze mówię? Nie, czy to jest ten? Zaraz sobie przypomnę. Niedziela, dajcie mi spokój. Kroimy w pół. Bakłażan. O, ty bakłażanie jeden, tak się mówiło. I to dajemy tutaj na tą maszynę do grillowania. Czemu ja ją włączyłem? Dlaczego? Ano dlatego, to przerzucamy, to zamykamy. Ano dlatego, że... Ale strzelają, kurwa. Czy się strzelają? W teledysku strzelają? I w patelni strzelają. Jedziemy. Wyjmujemy te kurczaki, które daliśmy nie na termoobieg, daliśmy na zwykłe nagrzewanie. Dlaczego? I teraz wam zdradzę sekret. Z tym dotykaniem tej blachy to was wypuszczałem. Mam nadzieję, że się nikt nie poparzył. Jak ktoś się poparzył, to niech się przyzna, będzie beka. Wyjmujemy to nasze naczynie. Polecam tą rękawicę. Była w Empiku kiedyś do książki Jamiego Olivera. O, dawno temu. Mówiłem wam, że znam Jamiego Olivera. Że bywałem u siebie. Mówiłem. Dobra. To ten bakłażan musi być spryskany oliwą. Gdzie ona jest teraz? No dobra, nie musi być spryskany, wystarczy, że damy to chili z wędzoną papryką. Sypiemy to. Sypiemy to. Kurczak jest wyjęty, piekarnik zamknięty. Wyciągamy widelec, nóż i tego kurczaczka. On musi tak wyglądać mniej więcej. Ten pieprz zielony, ta cała panierka delikatnie musi być podpieczony, żeby puścił te soki, których czasami nie chcemy. No umówmy się, kurczak nie zawsze ma, chociaż ten mamy zajebisty sort. Niech on trochę tego puści, niech zostanie ten miąższ. I teraz ja lubię po prostu, po co to jest? Po to, żeby on był w paski. Proszę bardzo. Uwierzcie mi to. To jest szok. Ja go tu kładę. Weźmiemy jeszcze drugi kawałek. Dużo pieprzu zielonego.
Spierdolił telefon sobie. Muszę sobie jakiś ten stojak kupić. Dobra, jedziemy z ręki. Czekaj. Uff. Tu jest ten kurczaczek. Tu go kładziemy. Tu dajemy to, tu dajemy to. Zobaczmy, jak te bataty wyjdą też. Też je tutaj kładźmy. Cały czas pamiętajcie, kuchnia to jest poligon doświadczalny. Nie bójmy się ryzykować. Znaczy ryzyko to jest żadne ryzyko tam. Ryzyko to jest, jak postawisz na czarne cały swój majątek, a wyjdzie czerwony. No dobra, zamykamy, przyciskamy, niech to się tutaj robi. A tak wyglądają te pestki z dyni. No, czy one nie są fajne? Ja wam tutaj to pokażę w miseczce. Już wyżej wyrzucamy to, żeby one nie strzelały. Otwieramy wodę. Moczymy. Na ten moment mamy wszystko praktycznie przygotowane. Kroimy pomidorkę jeszcze. Tu macie teraz z innej kamery streaming. Pomidorka. Nie muszę wam mówić, że grudziądzkie, malinowe to są najlepsze pomidory. Masło chowamy. Bierzemy jakąś tam wazę do... Jedziemy. Wyjmujemy. Mówiłem, będzie kurczak w paski, jest kurczak w paski. Bierzemy sobie talerzyk. Nie puścił praktycznie żadnych soków, czyli jest przygotowany do konsumpcji. Tu nakładamy kurczaczka drugiego. Dajemy warzywka. Oj, sorki, sorki. No. Powolutku to zsuwamy delikatnie, ruchem posuwistym. To już jest dobrze. I tu nawet powiem wam, że za dużo masła nie ma w tym wszystkim. Czyli to układamy, tak żeby to fajnie wyglądało. To robimy to na jedną stronę, te batatki. Mówiłem wam o sałatce. Sałatka to jest element warzyw zimnych, też musi być. Czyli to jest pomidory. Zacznijmy streaming krojenia z pomidora, to nie jest duża filozofia. To jest pomidorek grudziądzki, malinowy, najlepszy. Tego nie jemy, pamiętajcie. Czyli co? Tu go kroimy, tego czego nie jemy, to minimalnie to wykrajamy, wykrawamy. I ja wam powiem tak, do tego bakłażana, do tego batata, póki on jest gorący, pamiętajcie o tym, to jak to jest gorące, to wtedy dajemy parmezanik. Żeby on co? Żeby on chwycił, żeby let the power combine, jak to mówili kiedyś Kapitan Planeta, czy Ameryka, Kapitan Planeta. No i co? I to tutaj, pamiętajcie, to jest samo zdrowie. Ser, to jest To górale wymyślili nasi. I nazwali go później parmezan. Dobra, to mamy. Element świeżego pomidorka. Zobaczcie, to jest naprawdę ładny kawał sztuki pomidorowej. Dokrawamy to tutaj, z ręki kroimy. A co tam? Ostrzymy noże też, także mam taką dodatkową usługę. Mam szlifierkę w garażu. Mogę wam naostrzyć noże. <laughs> Za dwa dzika. Dobra. I co to jest? To jest pop. Jak to się nazywa? Pop pestka dyni. One wystrzeliwują, one normalnie są płaskie, ale zobacz. Zobacz to. Powiększałem swoją objętość i są dużo smaczniejsze, jak je przepalisz na patelni. Sypiemy. Only nigga that I trust is me. <clears throat> Element pieprzu. <clears throat> Element pieprzu zapodany. Żeby już w ogóle było fajnie. O nie, to przeterminowanka. Przeterminowanka, sorry, chciałem dać jeszcze to. Pójdzie do lasu dla dzików. Także zdarza się to czasem, w dzisiejszych czasach, szczególnie jak ludzie, jak wariaci robią utargi w Biedronce, że się zdarzy coś przeterminowanego. Tak to ogólnie wygląda. Jeszcze trochę soli dam. Chudy. Oceń. Staszku, Stanisławie, skosztuj i rozpocznij ucztę. Dobra, idziemy na taras jeszcze. A co tam? Powkurzać sąsiadów tymi zapachami. <clears throat> Voila, niedziela będzie udana i będzie dla nas.